Siema, siemaneczko, a dziś to ja oczywiście. Trzymajcie się, a dziś pierwszy odcinek z serii comiesięcznej, czyli zakupy, w tym przypadku listopadowe. Kupiłem właśnie te gry, co widzicie jeszcze u góry. Będę wam po kolei pokazywał, ze mną jest dzisiaj dziad. Dziad. Dobra, ze mną jest dzisiaj dziad. No i co? Tam stoi też drugi dziad. O. Dobra. Od początku do końca zrobimy tak. Będzie, myślę, dobrze, że są klimaty jakie są. To może słyszycie piosenkę w tle świąteczną. Mam nadzieję, że tak. Dobra. No to przechodzimy. Co ja tu pierwszy kupiłem? Dobra. Pierwszą grą jest Assassin's Creed Origins za 5 dych. Oczywiście film był w tym na kanale już, więc pierwszy tytuł, niestety dziada trzeba będzie wywalać. Pierwszy tytuł Assassin's Creed Origins. Tytuł dobry, ograny już 13 godzin. Dobry tytuł, polecam. Ja ogrywam na PS5 oczywiście. Lecimy. Drugi tytuł, no to będzie The Last of Us, kupiony za 75 zł na Black Friday. Opening już niedługo, dwie płytki są, ale to oczywiście opening już niedługo. To będzie za 75 zł The Last of Us. Ograne 10 godzin, już praktycznie połowa gry za mną. Naprawdę nie wiem, ten kto ma PlayStation nie ograł The Last of Us, to może się trochę wstydzić, bo to jest obowiązkowy tytuł dla fana PlayStation. Dobra, kolejne tytuły. Film będzie krótki. Zawsze takie filmy będą krótkie. To zależy od zakupów, nie? Gran Turismo zafoliowane, bo to nie jest moja gra. Oczywiście pewnie kiedyś jeszcze Gran Turismo. Pewnie Gran Turismo jeszcze zobaczycie w przeglądzie, ale to jest na Mikołajki do mojego kolegi z klasy na Mikołaja po prostu. Organizujemy w szkole. Gran Turismo na Black Friday za 40 zł Media Expert. Tak samo. Nie grałem, więc się nie wypowiem, bo to jest dla kolegi. Kiedyś ten tytuł też będzie mój, ale może sobie czynić honorowe miejsce. Tu go położę.
Ostatnim tytułem jest Uncharted. Też film jest już niedługo na kanale. Uncharted kolekcja na PS4 za 40 zł, 39 w Media Expert na promocji. Też będzie film z Uncharted. Świetna. A, ogólnie to przeszedłem już pierwszą, niedługo recenzja. Jestem ponad połowie drugiej. No. Spoko, ale no. Dobra. To były wszystkie tytuły. Czyli Gran Turismo i Uncharted 39 zł. The Last of Us 75. Oj. Ale żem to postawił. Fatalnie. Nie, ale tak to nie będzie nic widać. Uncharted za 39 z Gran Turismo, The Last of Us za 75 i Assassin's Creed Origins używany za 50. I ostatnią rzeczą, którą też postanowiłem tu dać, będzie A. Dlaczego ostatnia? Bo największa promocja PlayStation Plus na 12 miesięcy za 160 zł. PlayStation Plus subskrypcja i na PS4, i na PS5. Wiadomo, różni się to grami. Nawet wam pokażę, nagram kiedyś z tego film, jakby ktoś jeszcze nie widział, chociaż raczej już widzieliście. Ale subskrypcja na 12 miesięcy kupiona, zaoszczędzona za 160 zł kupiona, przypominam, katalogowa cena, tak mogę powiedzieć, jest 240 zł. Zarobek 80 zł jest, no co za 80 zł dodatkowo możecie sobie kupić Red Dead Redemption albo ten Uncharted 4 i Gran Turismo. Możecie kupić Horizon i The Last of Us 1. No przecież to jest dwie darmowe gry. No więc właśnie subskrypcja. Za całość zapłaciłem, już wam mówię ile, bo nie obliczałem tego. Poczekaj, 160, 75, szybka matematyka, nie wiem. 160, 200, 200, 290. Zapłaciłem 365 zł, no 367 zł, nie, 363 zł za dzisiejsze zakupy, nie dzisiejsze, tylko listopadowe oczywiście i już, no myślę 30 zakupy grudniowe, a to będzie Picabello. Trzymajcie się, no i na razie niech, <laughs> jak zawsze z grami mówię coś ciekawego, jakiś coś tam wymyślam.
Udanych zakupów dzisiaj. Udanych zakupów życzę dziś. I niech nie zabierze wam ich dziś. Z dziś. Trzymajcie! Sucho, sucho, poczekajcie. Sucho, bo mnie przyćmiło trochę. Sucho, sucho. Trzymajcie się, no i powodzenia.